Szanowni Państwo, do końca kampanii prezydenckiej zostało kilka dni. Znaczna część głosujących dopiero teraz zaczyna zastanawiać się, na kogo oddać swój głos. Zwracam się więc do Was z gorącą prośbą. Spróbujcie przekonać chociaż 2-3 osoby do głosowania na Janusza Korwin-Mikkego. Jako prawicowiec i konserwatysta, zwolennik prawa i niskich podatków, jestem przekonany, że Janusz Korwin-Mikke będzie prezydentem, którego Polska potrzebuje od kilkudziesięciu lat. Potrzebujemy Polski normalnej, spokojnej, przyjaznej obywatelom i przedsiębiorcom. Potrzebujemy Polski, w której prezydentem jest Janusz Korwin-Mikke. 10 maja razem zmienimy Polskę. Dość monopolu czterech starych partii. Wybierzmy Korwina.